Witam Was serdecznie na drugim seminarium Dana Wintera. Chciałbym, abyśmy po prostu powitali serdecznie zarówno Dana, jak i jego wspaniałą towarzyszkę tutaj w podróży. Brawo dla naszych gości. Chciałbym właśnie zaproponować takie kilka uwag technicznych, organizacyjnych. Dzisiejsze seminarium, wiadomo, jest troszeczkę tutaj w sensie liczbowym znacznie skromniejsze, bo wiadomo, że to jest poniedziałek, dzień pracy. Większość nas, uczestników zlotu Harmonia Kosmosu, no, musiała się rozjechać do domów, że tak powiem, wczoraj wieczorem. Ale i tak widzę tutaj na sali sporą grupkę ludzi. Chciałbym tylko prosić o wyłączenie właśnie komórek. Sam też będę miał przygotowany tutaj w razie czego do wyłączenia. Wczorajsze wystąpienia Dana Wintera w Polsce to są pierwsze wystąpienia merytoryczne, jakie tutaj nam było przyjemność, tak powiem, posłuchać. Najpierw dla Harmonii Kosmosu. To było całkowicie non-profit wystąpienie Dana. Jak wiecie, wszyscy na Harmonii Kosmosu występują no, po prostu bez żadnych honorariów i tą zasadę staramy się utrzymywać, a dopiero seminaria są w normalnym jakimś tam trybie. Przy okazji chcę podziękować tym, którzy dofinansowali nam cały ten projekt Dan Winter w Polsce. Jest to kilka firm, które skrzyknęły się, aby część tych kosztów pokryć właśnie tego projektu Dan Winter w Polsce. Jest to firma Nordtermo właśnie z Wybrzeża, firma pana Artura Korzeniowskiego, Migraf, to jest takie studio grafiki użytkowej. To jest też personalnie Piotr Leszczyński, znany bioenergoterapeuta. To jest też firma, jedna z firm z Siemianowic Śląskich. Także chciałem jeszcze raz serdecznie właśnie za to wsparcie tego projektu podziękować. Stąd też bilety uważam na tak poważne i seminarium właśnie w tym sensie są odpowiednio, wydaje mi się, w przystępnej cenie.
To, co żeśmy mogli usłyszeć w ciągu tych w sumie 2 dni, a mnóstwo ludzi też rozmawiało z Danem, prawda, w kuluarach <laughs> i nasi koledzy, i ta wiedza to nie tylko to, co jest na seminariach, ale też właśnie w kuluarach. Mamy tylko jedną prośbę, bo na imprezach, które organizowałem osobiście z moimi przyjaciółmi, czy poprzez FMC, czy Ośrodka Edukacji, witamy też panią Bożenkę, to jest jeden z gospodarzy tego obiektu. Jak widzicie, mamy bardzo ładny obiekt dzisiaj, że tak powiem, na to seminarium, godny tematu i prezenterów. Chciałem tylko na koniec zaapelować o normalne, powszechnie przyjęte w kulturze europejskiej zasady udziału w tego typu seminariach, a więc zabieranie głosu w każdej sytuacji, nawet jak ktoś zna dobrze język angielski, prosimy, żeby było po języku polskim. To po pierwsze. I po drugie prosimy o zasadę takiego parlamentarnego zachowania. Tą prośbę kieruję szczególnie do pana, gościa, który był wczoraj i którego zachowanie zbulwersowało nas wszystkich, więc prosimy pana serdecznie o kulturalne zachowanie. Tutaj nie ma tematów tabu, nie ma jakichś poglądów, których nie należy prezentować, ale tutaj wymagana jest kultura.
I wzajemnie.
Tak jest.
Ja tej kultury również oczekuję.
Tak jest i będzie pan ją miał. A jeżeli byłyby jakieś problemy, to po prostu już byśmy rozmawiali o tym.
Wczoraj jej nie dostałem.
I pytania będą na końcu, dokładnie. Na koniec seminarium. Dziękuję bardzo i zapraszam serdecznie do udziału w tym beneficie benefis intelektualny. Chciałem tutaj przy okazji, ponieważ Leszek przez moment był nieobecny, <laughs> Barylski, nie wszyscy byli wczoraj, Leszku, <laughs> nie wszyscy byli wczoraj, Leszku, na tamtym sympozjum, gdzie mogłem powiedzieć, że razem to zrobimy i to jest twój pomysł i ty mnie do tego namówiłeś i zrobiliśmy go razem, więc parę zdań jeszcze od ciebie.
Łamę tablicy, nie było mnie, więc nie wiem, co już powiedziałeś. No po prostu tylko powiem tyle, że rok temu zadzwoniłem do Janusza, zaproponowałem, wiedząc, że organizuje między innymi Harmonię Kosmosu, pomyślałem, że jest jakaś tutaj korespondencja między tym, o czym mówi Dan Winter i samą nazwą już Harmonii Kosmosu, nie mówiąc o treści. I stąd się wziął pomysł najzwyczajniej w świecie, że zadzwoniłem, uzgodniliśmy i w końcu udało się zorganizować przyjazd Dana. Może nie będę zabierał czasu, bo naprawdę tutaj już powinniśmy zacząć i tylko podziękowałbym, że to się udało, tak? Wzajemnie po prostu podziękować.
Będziemy sobie jeszcze traktować na koniec, natomiast ponieważ było przewidziane pół godziny przerwy, taka dosyć długa przerwa na konto to, co teraz żeśmy stracili, ze względu na takie jeszcze organizacyjne czynności, nie martwcie się, odbijemy sobie to będą pełne 2 godziny zajęć, tylko tutaj ta przerwa pół godzina będzie troszkę krótsza, dobrze? Tak. Jeszcze jedna ważna sprawa, tłumaczy Jasiu, który wczoraj miał taką super, że tak powiem, premierę, jako dobry anglista musiał zetknąć się z nowym trochę językiem, ale sobie świetnie poradził. Bardzo proszę.
Testing 1, 2. Can you hear me okay?
Czy słychać mnie dobrze?
Okay, yes. So thank you for coming. I appreciate the dedication and interest of so many people in the Polish culture. It's wonderful.
Dziękuję przede wszystkim na samym początku wszystkim za takie poświęcenie i takie zainteresowanie, którym obdarzacie go tutaj i jego pracę w Polsce.
This conversation today is focused on understanding how science and spirituality can actually be applied to technology as well, yes?
Dzisiejsze spotkanie będzie poświęcone temu, jak duchowość oraz nauka mogą być zastosowane wspólnie do tworzenia technologii.
So, we've been teaching the sort of physics and science behind consciousness and spirituality for over 20 years, and I think I have gray hair, actually.
Jak widzicie, już od długiego czasu, od 20 lat zajmuję się uczeniem, łączeniem tej strony duchowej oraz takiej naukowej w jedno.
So the message of the day is clearly about how understanding spiritual ideas scientifically is empowering, self-empowering.
I dzisiejsze spotkanie będzie takim dowodem na to, jak możliwe jest zrozumienie zasad duchowych czy kwestii duchowych w taki sposób naukowy, jak to jedno z drugim się łączy nierozerwalnie.
And in the second half of today's presentation, we're actually going to review some technologies that we are commercializing, some of which are actually open to commercial partners in business based on implosion and fractality.
Druga część dzisiejszego spotkania za to będzie poświęcona konkretnym przykładom technologii, które wykorzystują zasadę fraktalności, zasady, które rozwija Dan tutaj i które są dostępne do kupienia, dostępne komercyjnie, dostępne większej publiczności.
But in the first part of today's presentation, I really wanted to make it fun and not so technical to get us warmed up, you know?
Ale pierwsza część prezentacji będzie troszeczkę luźniejsza, trochę taka bardziej rozrywkowa, żebyśmy się bardziej wkręcili w temat.
And so what I think I'm going to try to do is do a short history of alchemy, actually.
Także zacznijmy na początku od takiej krótkiej historii alchemii.
We've been learning more about the science behind alchemy.
Poznawaliśmy przez ostatni czas więcej troszeczkę na temat tej historii alchemii i tej naukowej strony alchemii.
But in the process, more and more of the colorful history story has become apparent, and it's fun, it's interesting, it's colorful, it's entertaining.
Ale razem z poznawaniem tych naukowych części wyjawiała się też pewna historia, objawiała się, która jest bardzo ciekawa i bardzo taka przyjemna w słuchaniu i poznawaniu.
So I'm going to tell a short history of alchemy as an excuse to stop for science lessons along the way, okay?
Także będę wykorzystywał takie Momenty, w których będę mówił o historii alchemii, po to, żeby była to taka odskocznia od tych takich typowo naukowych rzeczy.
And for more details on the actual history, I'm going to refer to my teacher on the historical part of this, who is VincentBridges.com. Yes?
I jeżeli chodzi o te kwestie historyczne, to dokładne szczegóły oraz odniesienia, będę się odnosił do mojego nauczyciela historii, którym jest Vincent Bridges i który ma swoją stronę vincentbridges.com.
We talked yesterday about the origin of the term chem or skem, as in chemistry and alchemy,
Wczoraj mówiliśmy troszeczkę o pochodzeniu tego członu chem czy chem, takiej, który pojawia się w słowach chemia oraz alchemia,
and meaning essentially how to access a black hole.
który odnosi się swoim znaczeniem bezpośrednio do tego, jak dotrzeć czy wejść w czarną dziurę.
In other words, in my way of thinking, chem, as in alchemy, means the geometry of implosion.
I sposób, w jaki on to rozumie, to słowo, jest alchemia. Tłumaczy to w taki sposób, jest to geometryczny sposób wchodzenia w czarną dziurę.
And in my electrical engineering way of thinking about that,
I podchodząc do tych zagadnień w sposób taki, na który wpłynęło jego wykształcenie elektryczne,
I would use the language of Einstein: infinite collapse, perfect compression.
odwołałby się do terminologii, której używał Einstein, czyli nieskończony kolaps, nieskończone zapadanie się.
We used these fun animations yesterday to talk about infinite collapse and perfect compression, yes?
I wczoraj używaliśmy tych właśnie ciekawych, kolorowych animacji, by zobrazować to zjawisko tego nieskończonego kolapsu.
So we're saying the science seems to be clear that the geometry of golden mean ratio, which is animated there, is the geometry of perfect compression and therefore how to access a black hole.
Więc staje się jasne, że geometria tej idealnej kompresji dowiedziona naukowo może być w taki sposób zobrazowana.
So if we're right, now we should understand a whole lot of new stuff about alchemy. <laughs>
Więc jeżeli udało nam się tego dowieść, jesteśmy w stanie zrozumieć dużo więcej zagadnień związanych z alchemią.
For example, that appears to be actually the atomic geometry of the gold atom. <laughs> The plot thickens.
<laughs> Jak widzimy, możemy dzięki temu zrozumieć i wniknąć tak jakby w, czy
The geometry of the gold atom.
Możemy tak naprawdę udowodnić i pokazać geometrię atomu złota.
So <clears throat> that brings us to our story, which hopefully makes all of this fun.
I teraz możemy po tym wstępie rozpocząć tą historię alchemii, o której była mowa na początku.
We're going to be talking about John Dee,
Będziemy mówić tutaj o Johnie Dee.
and we're going to be talking about a very irascible, a very difficult character named Kelly.
Oraz odniesiemy się do takiej trudnej postaci, takiej tajemniczej postaci Edwarda Kelly'ego.
So <clears throat> here we go. We're going to try to pick up this story sometime, let's say, at the end of the Crusades.
Zaczniemy naszą historię mniej więcej tak na przełomie końca epoki krucjat.
This very important stone to the Muslims called the Kaaba stone
Odnosi się to do stonu kamienia Kaaba, który jest bardzo ważnym kamieniem w kulturze muzułmańskiej.
had come under the control of a family whose leader was called the Mad Caliph because he was mad. <laughs> He was a little bit insane, apparently, they say.
W tamtym czasie kamień ten trafił w ręce głowy rodziny, pewnej bardzo wpływowej rodziny, której głowa nazywała się Szalonym Kalifem.
So a bunch of Westerners somehow managed to get their hands on the Kaaba stone, and guess what? They ground up and stole or took away almost half of the volume of the Kaaba stone.
I w tym też czasie część osób z kultury zachodniej udało się dorwać do tego kamienia. No i co się stało? Praktycznie połowę objętości tego kamienia, praktycznie połowę tego kamienia usunęli i zabrali.